Hej, hej, witajcie, ja jestem generałek, a to przygody Roberta w grze Mount & Blade Warband. Robert i jego oddział znajdują się aktualnie w okolicy miasta Reyvadin, należącego do Królestwa Waegirów. Tak, Waegirów. Ja zawsze mylę niestety, czytam to jako Waegirigów, a to jest Waegirów. Przyjechał tutaj, ponieważ usłyszał, że tutejszy mistrz gildii ma dla niego zadanie. Dlatego teraz udamy się wraz z Robertem właśnie do Reyvadina i dowiemy się, o jakie zadanie chodzi. Aczkolwiek chyba zgaduję, że chodzi o bandytów, nieprawdaż? Ponieważ to są zawsze bandyci, zawsze chodzi o bandytów. No chyba, że chodzi też o owce. Ale <laughs> nie będziemy pasterzami, ponieważ mistrz gildii może też dać zadanie o owcach, które nie jest zbyt, zbyt fajne moim zdaniem. No i Roberta zdaniem również. Tak więc, drogi mistrzu gildii, czy masz może dla Roberta jakąś pracę? Ano, bandyci. Grupa dezerterów dokładnie, czyli nasi starzy Nemezis. Oczywiście trochę inni, to pewnie będą żołnierze wajgirscy. Jasne, da się oczywiście zrobić. Robert z chęcią zapoluje na tych dezerterów. Pytanie brzmi, gdzie oni mogą być. Zapytajmy tych wieśniaków. Niestety nic nie widzieli. Tak więc poszukamy ich dalej. Ja popowiadam, co się stało pomiędzy odcinkami. Tak więc ostatnim razem pomiędzy odcinkami Robert udał się do... Tutaj gdzieś było. Gdzie to było? Zniknęło? Nie. Udał się do obozu szkoleniowego, gdzie podszkolił nieco swoje umiejętności kusznicze i umiejętności swojego oddziału. Nie były to jakieś takie po prostu ćwiczenia, żeby nie wyjść z formy, ponieważ jak widzieliście w poprzednich odcinkach, Robert jest beznadziejnie aktualnie kusznikiem, więc uznał, że trzeba coś z tym zrobić. No i co jakiś czas sobie ćwiczy. Poza tym, zapytajmy się tych karawan, czy może nie widzieli poszukiwanej przez nas grupy dezerterów. Niestety nie. Poza tym Robert przyjął do swojego oddziału byłego żołnierza. O, nie zdążyliśmy ich niestety złapać. Byłego żołnierza o imieniu Firentis. Firentis służył jako kapitan konnicy wraz ze swoim bratem. Lecz niestety, no, służył ze swoim bratem, no i tak sobie żyli szczęśliwie, aż w ich życiu pojawiła się jakaś kurtyzana, która skłóciła obydwu braci. No i niestety po pijaku Reyvadin zabił swojego brata. Brata oczywiście to jest straszliwa zbrodnia i teraz on szuka jakoś odkupienia. Dlatego Robert postanowił przyjąć go pod swoje skrzydła, przyjąć do swojego oddziału. No i teraz mamy drugiego członka zespołu, znaczy drugiego, kolejnego członka zespołu i pierwszego naszego kawalerzystę, który, kto wie, może będzie takim zaczątkiem. O, tutaj mamy grupę dezerterów, ale jednak nie są to dezerterzy, których my poszukujemy, ale tak spróbuję Robert ich dorwać, bo dlaczego nie? Myślę, że sobie poradzimy. Poradzi sobie on, jego oddział. No, tak więc chwila, chwila, zostańcie moi tutaj drodzy. Ale z drugiej strony to są myśliwi. Dobra, stańcie tutaj. No to są łucznicy Firentis. Za mną. Nie jest w kierunku przeciwnika. Może jednak strzelcy, po prostu strzelacie bez rozkazu. Niech Robert chce pozwolić tutaj, o właśnie, podbiec naszemu przeciwnikowi, który korzysta z łuków, a więc raczej nie uda nam się ich powystrzelać na zwyczajnym świecie. Piechota do ataku jak najszybciej, żeby skrócić dystans. Firentis do ataku! No tak więc przyjęliśmy Firentisa do swojego oddziału. Znaczy Robert przyjął. No i też Robert zużył niemalże wszystkie swoje pieniądze, znaczy połowę mniej więcej wszystkich ciężko zarobionych pieniędzy, żeby go wyposażyć. Ma on aktualnie wyłącznie jakieś 700 denarów, co oczywiście sumą niewielką, no ale dzięki przychodom z jego inwestycji w Caldarii spokojnie może opłacić żołd oddziału. No i tutaj udało nam się bez żadnej straty Robertowi pokonać bez żadnej strat naszego wroga.
Czyli dezerterów. Wszyscy padli. Niestety nic ciekawego nie mieli przy sobie. Tak więc wracajmy. Niech Robert wróci w pobliże Reyvadinu. Ponieważ pamiętajmy, no przynajmniej mamy nasze te zadanie, czyli zapolowanie na dezerterów. Tutaj poawansujmy nieco żołnierzy. Bojar Marmont, może on widział szukanych przez Roberta bandytów? Niestety nie. Ach, bo przecież Robert szuka w złym miejscu. My szukamy wokół... My razem z Robertem szukamy wokół Reyvadinu, a przecież zadanie nie dotyczyło Reyvadinu, tylko miejscowości. To była... Zobaczmy, to była nie, miejscowość... Nie, to był Reyvadin. Naprawdę, mi wydawało mi się, że to było jednak Tatszamesz, że to jednak w pobliżu Tatszamesz znajdziemy tychże dezerterów. No i proszę, mamy jakichś dezerterów. Niestety to nie są ci sami dezerterzy, ale niemniej jednak Robert ruszy za nimi w pościg. Udało się ich jeszcze dorwać przed zmierzchem, znaczy no, przed zajściem słońca. Bardzo to Roberta cieszy, ponieważ jak już wspominałem, on nie widzi w ciemności w przeciwieństwie do Kaldaryńczyków, ale wiem, to już nie jest śmieszne, <laughs> zapewne. Ustawmy naszą piechotę Roberta na tym wzgórzu, znaczy w sumie strzelców na tym wzgórzu. Piechotę wysuniemy 10 kroków do przodu, zaś Firentis pojedzie wraz z Robertem, by oflankować wroga. Myślę, że to jest w miarę dobry plan. Czy się powiedzie? Nie wiem, aczkolwiek mam dobre przeczucie. Chwila, gdzie jest Firentis? Firentisie! Do Roberta. Dobrze, bardzo, bardzo mnie to cieszy, że postanowiłeś wypełnić jego rozkaz. I szarżujemy, oflankujemy ich. I niestety chybiłem. No ale jak widać, pozycja, wybór miejsca na umieszczenie naszych kuszników okazał się nad wyraz trafny. Atakujcie moja piechoto, atakuj. Ponieważ ci bandyci próbują uciec, znaczy dezerterzy, przepraszam, w sumie bandyci. Bo czym lepszy jest dezerter od bandyty, w niczym nie jest lepszy. I ponownie z nimi zwyciężyliśmy. Ładny, bardzo fajny miecz, z którego myślę, że z chęcią skorzysta albo Marnit, albo właśnie Firentis. Nieco denarów, no i doświadczenie, dzięki czemu może Robert nieco podszkolić swoich żołnierzy. Niech porozmawia on jeszcze z Z Firentisem, żeby wręczyć mu swój zdobyty miecz. Ups, nie tam przycisk. To był miecz nordycki, zhartowany stal, jest w miarę dobry. Przy okazji niech tymczasowo nosi ze sobą łuk. Tymczasowo. Nie jest to najlepsza broń, no ale lepsza taka niż żadna. Nieprawdaż może, a nuż kogoś kiedyś kogoś trafi. My zaś wracamy do Reyvadinu, ponieważ jest ciemno, więc przydałoby się nieco odpocząć oraz sprzedać niepotrzebne rzeczy. No, niezbyt odpoczął nasz ten oddział. No ale trudno. Sprzedamy te rzeczy niepotrzebne. Zostawimy sobie ten miecz, ponieważ jest w miarę dobry. No i co, Robercie, ruszajmy dalej. Gdzieś tu widziałem jakichś bandytów, ale nie byli to na pewno dezerterzy, których poszukujemy. Coś tam mi mignęło. No dawaj. Mam nadzieję, że w tym powinien się tutaj wykazać nasz Marnit, którego wcześniej wyszkoliliśmy na świetnego tropiciela i obserwatora, jeśli można tak nazwać. Wypatrywacza, <laughs> powiedzmy. Czy widziałeś bandytów? Niestety nie widział. Nojon Tuluk, który biegnie za grupą niewinnych wieśniaków. Robert by z chęcią zainterweniował, no ale to by oznaczało, że przestałby być neutralny i o mój Boże, ile kasy. Bardzo mnie to cieszy. Robert aktualnie ma w miarę dobry przychód. Już prawie odzyskał pieniądze, które wydał na uzbrojenie Firentisa. Miejmy nadzieję, że Firentis będzie takim zaczątkiem kawalerii w oddziale Roberta. Co sprawia, że w sumie pomyślałem o jednej rzeczy. A gdyby zrekrutować paru swadiańskich rekrutów i zacząć szkolić ich na rycerzy, by zrobić z nich kawalerzystów. Co myślicie o tym pomyśle? Ja uważam, że jest w miarę niezły. Dlatego podjedziemy sobie szybko tutaj do Emirin, gdzie Robert zrekrutuje kolejnych ochotników. No tylko jeden niestety, no to trzeba się jeszcze wybrać do... Biedne, ojeju, ile wiosek splądrowanych. No tutaj raczej ochotników nie znajdziemy, z tego co widzę, bo każda <laughs> wioska, na którą prawie że najeżdżam, jest splądrowana. W takim razie wynieśmy się stąd. Grupa dezerterów kolejna. Wyruszmy za nią w pościg. Czy się uda, czy się uda? Chyba nie uda, ale nie są to niestety nasi dezerterzy.
Zostańcie tutaj, moje... Zostań tutaj, oddziale Roberta. Robert, naprzód. Lecimy. A zaraz Firentis za nim. Za Robertem Firentis. Będziesz jego osobistym wsparciem, tak? Mówię, zaczątkiem kawalerii, ale również swego rodzaju ochroniarzem Roberta, towarzyszem, przyjacielem, takim przyjacielem, ale jednocześnie sługą, ochroniarzem. Coś w stylu, gdyby porównać Roberta do Batmana, to Firentis będzie takim Alfredem. Mam nadzieję, że się pomoc, mam nadzieję, że się przyjmie. Tam został pojedynczy kusznik, na którego Robert właśnie już szarżuje z wyciągniętym mieczem i zabity. Jego głowa potoczyła się po stoku. Niczym główka kapusty czy coś. <laughs> Udało się! O, włócznia. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Kto wie, może tę włócznię najzwyczajniej w świecie damy Firentisowi. Konnica jest w miarę niezła z włóczniami. Sam lubiłem sobie grać, kiedy Robert jest trochę innym wojownikiem, sam lubiłem sobie stworzyć też postacie, które polegały, <coughs> które używały innych broni niż aktualnie używa Robert, czyli zamiast miecza dwuręcznego korzystałem z mieczy tarczy i inne takie rzeczy. I bardzo mi się podobała w użytku broń drzewcowa, ponieważ ona ma duże bonusy od prędkości do obrażeń. Niestety, znów nic nie widział. Tutaj Bojar. Przepraszam was bardzo za tą nagłą przerwę, aczkolwiek przeszkodzono mi niestety w nagrywaniu. W chwili, kiedy przerwałem, jak zobaczyliśmy, Bojar Maron ucieka tutaj przed Neonem Algurem. Nie wiadomo, czy mu się uda uciec. Czy mu tego życzymy? Myślę, że Robert tego mu życzy, nawet jeśli woli pozostać neutralny, to jednak nie chce, żeby się polała bez powodu krew. Ale jednak wygląda na to, że Bojar nie ucieknie, chociaż, jednak uciekł, schronił się za murami Reyvadinu. A teraz może odpocznijmy jednak przez chwilę, bo nie ma co szukać dezerterów po nocy. Niech nasz oddział Roberta nieco odpocznie. Tutaj mamy zrekrutowanych, czyli naszych swadiańskich żołnierzy, których postaramy się wyszkolić na doskonałą, doskonałą kawalerię. Teraz pojeździmy, teraz Robert pojeździ tutaj dookoła Reyvadinu. Kto wie, może jednak się natkniemy na jakieś ślady.
Jego celu, <clears throat> czyli grupy dezerterów. Król Jargolek sam. Co za maska. Czy widziałeś bandytów? Niestety nie widział jego wysokość. Dlatego Robert rusza dalej w podróż. Kto wie, może jednak znajdziemy ich. Wieśniacy, czy zdążymy? Znaczy, czy Robert zdąży do... Tak, zdąży. I znów porażka. Nikt nic nie widział. Cóż się stało? Czyżby ci bandyci zapadli się pod ziemię? Wygląda na to, że tak. Jedźmy pod Tatszamesz, ponieważ tutaj bodajże doszło do ataków tychże bandytów. <laughs> Jedyna wioska w okolicy, z której Robert może rekrutować swadiańskich żołnierzy i właśnie jedzie, by zostać splądrowana, no. Smutne, smutne życie. No ale nie może zainterweniować niestety Robert, ponieważ najzwyczajniej w świecie nie miałby szans wielkich z żołnierzami. To był Bojar bodajże, nie, tak, to był Bojar chyba. Z tego co zapamiętałem. Nikt nic nie widział niestety. Nikt nie słyszał. Gdzie są ci cholerni bandyci? Gdzie? Dezerterzy, kolejni. Gonimy za nich, gonimy za nimi. Jak najszybciej pędzimy, pędzimy. Czy oni są szybsi od oddziału Roberta? Niestety tak. To oznacza, że nigdy ich nie złapię niestety. No dobra, może kiedyś się na nich tkniemy. Jeszcze was dorwę! Krzyknął im na pożegnanie Robert. Wymachując groźnie pięścią. Tutaj nigdzie niestety nie widać. Nikt nic nie widział, nic nie słyszał. Nie ma żadnego śladu po bandytach. Co jest dziwne, ponieważ no, wygląda na to, że ci dezerterzy mieli trochę rozumu w głowie, ponieważ ukrywają się, ukrywają. Wiedzą, że Robert na nich poluje i wiedzą, że nie można lekceważyć Roberta i jego oddziału, ponieważ jeśli ich znajdzie, to będą mieli przechlapane. Zastanówmy się, gdzie mogą znajdować się bandyci, ponieważ skoro ani stąd, ani stąd, ani tutaj nigdzie nie byli, to mogę założyć, że są gdzieś za tą górą. Spróbujmy w tych lasach, Robert poszuka w tych lasach tychże bandytów. Kto wie, może się uda. Królestwo Swadii i Królestwo Wagirów zawierają pokój. Bardzo to Roberta cieszy, no bo po co jakiś niepotrzebny rozlew krwi tutaj czynić.
Tak więc objedźmy tę górę wraz z Robertem. Zobaczmy. Żadnego śladu. Nigdzie ich nie ma. Gdzie oni mogą być? Bo ja Żeralcho. Czy widziałeś tych bandytów? Niestety nie. Gdzie oni mogą być? Zapadli się pod ziemię. Może są po drugiej stronie rzeki, w okolicy Kurawa? Zobaczmy, może, kto wie. Dogonisz? Mam nadzieję, że nie dogonił. Niestety Robert że wieśniaków, żeby zapytać ich oba o dezerterów. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Czy jest tutaj ktoś? O, Bojar Belgaru. Może on coś wie. Chyba nas nie przypada za Robertem, niestety. No ale nie można każdego zadowolić, nieprawdaż? Gdzież może być jednak nasz przeciwnik? Nasza ofiara? Bo ja, że Druli, może ty mnie chociaż poratujesz? On też chyba nie lubi Roberta. No ale trudno. Nie można, jak już mówiłem, zadowolić wszystkich. Robert o tym wie. On próbuje zadowolić tylko tych, których szanuje. Przejedźmy się tutaj przez lasy. Przez puszcze i knieje. Gdzież mogą być ci bandyci? O, hrabia Chris, niestety. Rys. Nie wiem, jak to nawet przeczytać. Też również nie wie, gdzie są ci bandyci. Gdzie oni się zapadli pod ziemię? Jesteś niewidzialni, czapki niewidki, czy co? Gdzież oni mogą być? Może zapytajmy karawanę? Kolejna grupka dezerterów. Spróbujmy ich dorwać. A, niestety, nigdy za nimi nie dogonimy, są na koniach, nie dogonimy ich. Są szybsi od Roberta, tak więc Robert również im na pożegnanie pokazał jakiś brzydki symbol, którego nie powinno się naśladować. I ruszył w dalszą podróż w poszukiwaniu dezerterów. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Tutaj? Tutaj są? Nie, nie ma ich. Halo! Gdzie wy jesteście? Nie chcemy was skrzywdzić. No i minął tydzień, tydzień minął. Już na poszukiwaniach chyba. Coś tutaj bitwę? Co się dzieje? Kto się bije z kim? A, w bitwie Bojara Kumipa i bitwa Nojona Alagura. Robert się oczywiście nie wtrąca, ponieważ, jak mówiłem, chce być neutralny. Rodoccy kusznicy, dezerterzy, dobra. Będziecie idealnym zastępstwem. Ale dla Roberta, ale najpierw poczekamy, aż Wyjdzie słońce, tak, żeby w nocy nie warto ich atakować, ponieważ nic znów nie będzie widzieć nasz drogi Robert, a wzrok jest bardzo ważnym przecież w walce zmysłem. Dogonimy was, dogonimy was, dogonimy was, spokojnie. No dalej, wyjdź słońce, wyjdź słońce. Dobrze, wyszło słońce, możemy ich zaatakować. Ogień zaatakujemy, to są kusznicy. Dlatego trzeba będzie porządnie uważać. Bardzo uważać. Na szczęście są tylko zwykli kusznicy, dlatego nie powinni stanowić zbytniego wyzwania. Postawimy tutaj nasz... Robert postawi... No, postawimy tutaj żołnierzy Roberta, ponieważ tutaj będzie chronić ich... Jak widać, ten pagórek powinien ich chronić przed ostrzałem. Firentis, ruszaj za swoim dowódcą. Ruszaj z Robertem. W końcu masz być jego Alfredem. Tak, jak już mówiłem. Robert jest Batmanem, a ty jesteś Alfredem. Tak więc już, biegną, biegną na nas kusznicy. Piechota! Atakować! Nie, nie, piechota atakować, nie, nie, nie za Robertem. Firentis za nim. Firentis za Robertem. O! Dostał niestety bełt w nerkę? Chyba tak, ale sobie poradzi. Powinien sobie poradzić Robert z tą raną. O nie, czyżby Firentisa ogłuszyli niestety. Ale na pewno uda się go uratować. W końcu jest bohaterem niezależnym. Hehehe. Nie! Jeden z naszych szwadiańskich. Nie! Kolejny żołnierz padł w bitwie. Już dwóch straciliśmy żołnierzy. To jest straszne przeżycie dla Roberta. Dla mnie również, tak? Ponieważ tracisz żołnierzy, no... Nie chcę powiedzieć, że nie wypada, bo to głupio byłoby zabrzmiało, no ale przecież to jest też straszna rzecz, ludzkie życie jest odebrane tu uczciwego, dzielnego żołnierza, tak więc niech światło świeci nad ich duszami, no ale przynajmniej zdobyliśmy nieco łupów. Aczkolwiek nic ciekawego w sumie, jak patrzę. Same kapelusze, co ja... Co, zostanę szalonym kapelusznikiem? Hehehe. Taka ciekawostka, skąd się wzięła w ogóle powiedzenie, pomysł na szalonego kapelusznika? Otóż kiedyś w produkcji kapeluszy używało się rtęci, która była, jak wiadomo, która jest, jak wiadomo, substancją trującą dla człowieka i dlatego często, jakby to było tam chyba opary jakieś rtęciowe, po prostu wdychali kapelusznicy i po prostu wariowali od tego, ponieważ najzwyczajniej w świecie no ich mózgi się zatruwały, czy coś w tym guście, tak kojarzę po prostu. Nie znam całej historii. Wieśniacy, czy widzieliście gdzieś bandytów? Nie.
Niewidzialni bandyci. Niewidzialni dezerterzy. Dobrze, ale myślę, że w tym momencie z wami się pożegnam, tylko bo Robert pogada sobie z królem Jarolglekiem, który chyba musi być bardzo brzydki, skoro nosi taką maskę. No więc myślę, że w tym momencie się z wami pożegnam. Tych bandytów dorwiemy już w następnym odcinku. Tak więc miejmy nadzieję, że uda się nam w następnym odcinku złapać tych dezerterów. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podoba. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I co fajnie było, jakbyście napisali w komentarzu, co wam się podobało, a co wam się nie podobało w tym odcinku, bo to bardzo, bardzo mi pomogłoby. Przepraszam za te moje pomyłki. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku przygód Roberta. Hej, hej!